21 dzień czerwca, Łukasz Fiołek z tej strony Fibonacci Team School. Bitcoin tym razem interwał 4-godzinowy. Tutaj mamy dwa dosyć ciekawe miejsca techniczne, które nie będą dla mnie obojętne. Prawdopodobnie będę atakował jedno i drugie. Zacznijmy może sobie od tego miejsca mocniejszego. Tutaj mamy bardzo ciekawy układ ZZB, czyli typowe schody cenowe, coś co było wcześniej wsparciem. Mam na myśli ten dołek z 29 maja, może stać się na chwilę obecną ważnym oporem, czyli typowa zasada zmiany biegunów. Niżej mamy natomiast również taki lokalny szczycik z 11 czerwca, tak więc ta strefa, ja celowo zaznaczyłem to za pomocą dwóch takich czerwonych, wyraźnych linii, to są okolice 7000. I tutaj dodatkowo mamy jeszcze okrągły poziom 7000 dolarów za jednego bitcoina, więc ta strefa między dokładnie 6934 a 7032 jest dosyć ważną strefą podażową, strefą oporu. Także w momencie, jeżeli tutaj wykres bitcoina się znajdzie, technicznie jest to całkiem ciekawa strefa podażowa. Patrząc natomiast nieco bardziej lokalnie, jeżeli sobie wykres powiększymy, bo też mnie pytacie o to, gdzie ewentualnie byłoby dobre miejsce, żeby się podczepić pod ten wystrzał do góry, bo technicznie i falowo tak się jeszcze wszystko to układa, że jeszcze jednego impulsu nam brakuje. Dosyć ciekawym poziomem są okolice 6,5 tysiąca, dokładnie 6526, 28. Z czego ten poziom wynika? Ten poziom wynika tak naprawdę z dwóch mierzeń. Po pierwsze mamy lokalną korektę prostą, to jest zaznaczona ta korekta właśnie w tym momencie przeze mnie, czyli typowy AB równa się CD, typowy one-to-one, z zakończeniem właśnie na wysokości punktu D. No i jeżeli byśmy sobie jeszcze pomierzyli ten ruch wcześniejszy spadkowy, to tutaj mamy tak zwany układ korekty w korekcie, czyli już może pokażę za pomocą dwóch prostokątów, o co chodzi. To jest tak zwany lokalny układ overbalance również. I ten układ, czyli bierzemy pod uwagę ten prostokąt, tym prostokątem zaznaczamy sobie całe te spadki ostatnie, odłożymy sobie za chwilkę ten prostokąt i co zobaczymy? Zobaczymy, że dolna podstawa tego drugiego prostokąta, czyli tej korekty pędzącej, wypada bardzo blisko tego wcześniej wspomnianego punktu D, a więc jest to tak zwany układ w układzie, czy korekta w korekcie bardziej, ze wspólnym zakończeniem na tej wysokości. Także podsumowując, lokalne wsparcie okolice 6,5 tysiąca, natomiast ważna strefa podażowa znajduje się w rejonie okrągłego 7000 dolarów za jednego bitcoina.